Cześć, z tej strony Sowa, znajdujemy się na planie do klipu najnowszego. Mamo, dziś idę walczyć z płyty 1944. Na planie znajduje się grupa rekonstrukcyjna, znajdują się też chłopaki z MWP. Pozdrawiamy.
Michał Kępiński, Fundacja Edukacji Historycznej. Zajmujemy się rekonstrukcją historyczną, między innymi batalionu AK Czata 49. W rekonstrukcji historycznej działam już od 10 lat. Od 2 lat prowadzę fundację właśnie tą edukacji historycznej, która zajmuje się jakby opieką i wsparciem dla grup rekonstrukcji historycznych.
Witam cię, Polsko, jestem młodym powstańcem. Mamy dziś szansę zdobyć wolność, wygrać walkę. Ani jedną farsę już przeżyłem i powstaję znów. Ojczyzna w nas nie umiera, póki używamy słów. Znów nam nie odbiorą, a w nich nasza wiara każe wstać, iść na wroga, się postarać. Ulice miasta Warszawy niosą za sobą cienie, siejąc spustoszenie to przeznaczenia.